Siemaneczko, cześć i czołem, witam Was tutaj w tą przepiękną środę. Dzisiaj sobie robimy gierkę, o której ja nie wiem, o co chodzi, Wy prawdopodobnie też nie wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że to będzie taka, wiecie, krótka gierka na raz, którą ja też po prostu gdzieś tam miałam na swojej liście i oprócz tego, że sobie w nią zagram, to już ją z tej listy, że tak powiem, wyrzucę. <laughs> Mamy informację, żeby włączyć dźwięk, by pełni cieszyć się rozgrywką Resonance of the Ocean. Gierka, z tego co widziałam, ona jest chyba w produkcji japońskiej, ponieważ grafika innej Muji, oryginalny pomysł i programowanie Tara Hero. Tak, Tara Hero. Muzyka, efekty dźwiękowe Ninomiya Yuji, polskie tłumaczenie Amitesuk, proszę bardzo. I tu się steruje klawiszami page up, page down i spacja, więc zobaczymy, o co chodzi. <clears throat> Niby mam myszkę, ale nie wiem, co z tą myszką. Pierwszego dnia, czyli to będzie raczej tego typu. Z nad oceanu dobiegał dźwięk. Dźwięk ten odbijał się regularnym echem. Chcąc lepiej go usłyszeć, znalazłem się na brzegu tej wyspy. Skąd dochodzi ten dźwięk? Kto i dlaczego go wydaje? Spróbuję odpowiedzieć im, wydając ten sam dźwięk. Tam chyba powinien być przecinek. Aha, bo to był przecinek. <laughs> Jeśli zrobię to, stojąc na starej wieży, mój dźwięk powinien do nich dotrzeć. Więc idziemy na starą wieżę. Dobrze. Generalnie tutaj ten czas... Ale ładny ludzik. Ludzik mi się podoba. Ludzik jest ładny. Dlaczego dźwięk nie, ten... Jest, dobra. Myślałam, że dźwięki się nie wyłapują. Generalnie chciałam, żeby te środy wyglądały troszeczkę inaczej w F Z. Zwierzę można... O, ja się muszę w ogóle wczuć w tą grę. Muszę powinnam jakoś głosem to robić. <clears throat> Albo jakimś takim, wiecie, czytającym, albo jakimś takim mamus. Halo, dobra. <clears throat> Uwaga. Z wieży można wydać donośny dźwięk, ale nie mam żadnych przedmiotów. Z. O, ja muszę jakiś przedmiot zebrać. W ramach tego, dobra. Nie ogarnęłam, że muszę jakiś przedmiot zebrać. Stary, zniszczony dom, który może runąć w każdej chwili. Drzwi są zamknięte. Okej. Więc tak, chciałam, żeby te środy troszeczkę inaczej wyglądały. Natomiast mój pomysł... Mogę tam po prostu przejść? Mogę.
Pusta puszka. Jedna z puszek, które można znaleźć tu czy tam, czasami wypełniona jedzeniem. Trudno byłoby wydać dźwięk z niej samej. Ale ją zebraliśmy, okej. Ja nie jestem w stanie dokończyć myśli. <laughs> Chyba pierwsza gra, w której nie jestem w stanie dokończyć myśli. Generalnie tak, dokończę. Że te środy miały wyglądać inaczej. Natomiast mój pomysł został, chciałam powiedzieć zabrany, ale to po prostu jest osoba, która... O, tam jest u góry coś tam, to sobie weźmiemy. A teraz tu wrócimy. Która po prostu wpadła na podobny pomysł w podobnym czasie co ja. Zamienić pusta... <clears throat> Tak. Tak. Kawałek bambusa z włosami na końcu. Na górze jest otwór. Gdy w niego dmucham, wydaje delikatny dźwięk. Znalazłem przedmiot, wydaje się... <clears throat> Nie mogę. Jeszcze. <clears throat> Znalazłem przedmiot, który wydaje solidny dźwięk. Jeżeli użyję go stojąc na wieży, może poniesie się donośnym echem. Tam w ogóle jest jakaś łopatka. Najpierw tutaj jeszcze pójdziemy. Ale nie mogę nic zrobić. Kilka dużych kamieni. Jest tu kilka dużych kamieni, na których napisane są jakieś znaki. Po prostu. Pewnie będziemy musieli tu wrócić potem. To tam była chyba łopatka. Coś takiego. Nie, tam jest butelka. Z. O. I niestety, nie chcę mówić, że mój pomysł został zabrany, natomiast mój pomysł został w jakiś sposób wykorzystany. Mówię, no po prostu w bardzo podobnym momencie wpadliśmy na ten pomysł i to było dawno temu, kiedy ja na to wpadłam. Bo ja plany miałam już naprawdę, naprawdę dawno, dawno temu. Ale jaka to miała być seria? Chciałam grać w starsze gierki typu Barbie, typu na przykład Cusco. <coughs> I po prostu ten pomysł został wykonany po prostu wcześniej niż ja. W podobnym czasie pewnie wpadłyśmy na ten pomysł. Nie, chyba nie. Ale niestety... Shift. Aha, że ja muszę na różnych...
No i co mi to daje? Brzmi inaczej. Okej. I niestety na razie tak. O! Chyba git. Bo faktycznie tamten dźwięk, taki dźwięk powinien być taki ten. O, i butelka jest dobrym dźwiękiem chyba z tego, co widzę. Tak. Więc na razie się będziemy tutaj bawić jakimiś takimi innymi gierkami, natomiast możecie dać w komentarzu, czy byliście... O, pierwszy dzień, odpowiedz na dźwięki pierwszego dnia. Dźwięk poniósł się dalej. Dźwięk poniósł się za ocean. Dajcie znać, czy byście chcieli na przykład coś takiego w stylu takich starszych gierek. Tak jak mówię, byłoby to raczej takie gierki w stylu Barbie, jakieś właśnie takie starsze platformówki, jakieś Cusco. Ja znalazłam stronę po prostu, gdzie te gry można sobie pobrać za darmo. I chciałam też w nie zagrać. <laughs> Nigdy nie miałam okazji, nie wiem, co mam zrobić. Znowu, bo go nie słuchałam. To jest znowu ten flet. O, my musimy prawdopodobnie... Okej, musimy odtwarzać jej dźwięki, które się robią. Wiemy już, że flet tak nie brzmi. Możemy wziąć patyk. Myślę, że patyk będzie dobry, gałązka. Znowu butelka będzie OP? Nie, tu mamy jakiś materiał. I tylko materiał. A mi się wydaje, że patyk z butelką mogą być. A co to jest? Dlaczego to tak? Okej. Przestałam czytać. Przepraszam. Zaraz wrócę znowu do czytania. Aha. Okej. Myślę, że idę jeszcze raz po butelkę. To brzmi jak dźwięk szkła, które się coś uderza. Butelka jest po prostu OP w tej grze. C. O, połączyć flet z butelki z gałązką. Tak.
Tak, i dokładnie to myślę, że będzie dniem drugim. Więc możecie dać znać, czy jesteście chętni na takie gierki. <clears throat> Tak powiem, w przerwach od Sky'a, kiedy po prostu nie wychodzi żaden sezon, ja już nie będę miała żadnego zapasu. <clears throat> Dźwięk poniósł się za ocean. Bo ja szczerze, tak jak mówię, no trochę nie O! Trochę nie chcę zostawiać tego mojego planu, ale trochę mi tak dziwnie go zacząć przez to, że po prostu, no, wymienię, prawdopodobnie ona by nie miała nic do tego, że ja sobie te gierki wstawiam, bo też jakby nasz profil kanałowy jest inaczej, ona ma więcej fanów i tak dalej, ale <laughs> i myślę, że też nie miałaby czegoś takiego, że to do niej należy. Natomiast trochę mi tak trudno to zacząć w momencie, kiedy miałam takie, że takie, ale zajebisty pomysł, nikt tego obecnie nie robi. Wejdę w te starsze gierki i przypomnę ludziom, jak to kiedyś było. No po czym wpada ona niebieskowłosa cała na biało. Z białym psem. <laughs> I się nie udało. Okej. <clears throat> <clears throat> Czytam. Mimo, że on... Co? Mimo, że są one tak różne od siebie, razem tworzą przyjazne dla uszu połączenie. Kto by pomyślał, że można uzyskać taki efekt dzięki tak prostym dźwiękom. Może nie będzie to łatwe, ale spróbuję odtworzyć te dźwięki. Okej, czyli znowu mamy dwa. Jaki dźwięk? Okej. To mi brzmi na fleta. Jak flet, który będzie z czymś połączony, albo z... Bo może z puszką? Albo z puszką, tu nic nie mamy. Albo Okej. Albo go połączymy na przykład z tym. Tu, ej. Nie, to można zamienić. O, kawałek namiotu z puszką, tak.
Spróbowałem rozciągnąć materiał na puszce. Puszka wydaje ciekawy dźwięk przy uderzeniu. Gdyby tak brzmiała muzyka na festiwalu, chętnie bym do niej zatańczył. <clears throat> Nie. Jeszcze spróbujmy tutaj zrobić coś takiego, że zrobimy tak. Nie, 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 nie łączymy tego. Czy to brzmi tak samo? Okej. Okay. Moje nie mają takiego echa, ale właśnie jest identyczny ten dźwięk. Dobra. Bo bałam się o to, że to echo będzie za duże, ale jest okej. Jest gierka po prostu w odtwarzaniu dźwięków. Dźwięk poniósł się za ocean. O kurde. Ostatniego dnia zaszła noc, a noc była <clears throat> Co? Zeszła noc była burzliwa, do tego silnie wiało. Zdaje się, że wieża wytrzymała, ale dom wygląda gorzej. Czy z nimi wszystko w porządku? Łączą nas jedynie dźwięki, a mimo to martwię się o nich. Dziś też im odpowiem, dopóki oni wydają dźwięki, chcę, by wiedzieli, że ich słyszę. Okej, mamy w ogóle trzy dźwięki. Dzwonek, struna i taki pimpek mały. Kawałek namiot. Tak, trzeba go na czymś rozciągnąć. Gałązkę weźmiemy pod Z. Wydaje mi się, że ten ostatni dźwięk to mógł być znowu słoik. Co my tu mamy? Mamy jeszcze flet. Weźmy sobie go pod C. I będziemy na razie zbierać przedmioty. Te kamienie mnie coś nie tentegują. Te kamienie, z tymi kamieniami coś trzeba zrobić. Okej, tu mamy tak. I to jest tak. Nie zamieniamy. A jak damy na X połączyć, to wyjdzie nam znowu bębenek, tak? Tak, to jest o festiwalu, to już czytaliśmy. Dobra. Ale co z tym kamieniem?
Nie, kamienie nam nic nie dają. Bardziej mnie, że tak powiem, boi się ten znak. O, można wejść do domu. To zmienia postać rzeczy. Była gdzieś ta. O, właśnie. Tytuł. <clears throat> Tytuł. Od jednego do drugiego końca kartki ciągnie się 5 linii, na których narysowane są czarne kółka. Dookoła napisane są różne trudne słowa, których nie umiem odczytać. Okej. Książka. Dziennik. 2, 6, 97. To jest jakaś data, 2 czerwca 97 roku. Tak by to wyglądało. <clears throat> Odkąd doszło do pi, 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 pi i pi, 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 pi. Wypływają na brzeg prawie codziennie. To nie ma sensu. Tutaj wciąż jest bezpiecznie, ale na jak długo? Okej, czyli w ogóle mamy jakąś odizolowaną wyspę. A, tak, no 9 lipca 97 roku. Widuję na morzu coraz mniej. Pi, pi, pi. Życie wciąż trwa, nawet w tej sytuacji. Jedyne, co sprawia mi przyjemność, to słuchanie pi, pi, pi i pi, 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 pi. 13 sierpnia 97 roku. Dźwięk pi, pi, pip słabnie. To przykre, ale pi, pi, pip wpadł na pomysł zrobienia pi, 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 pip. Tylko dla nas to dwojga. Zostawili go tu! 15 października 97. Ostatnio nie czuję się zbyt dobrze. To pewnie przez niedożywienie. Mimo to koi mnie... Aha, myślałam, że rybka koi, się zastanawiałam, o co chodzi. Mimo to koi mnie szukanie echa z pi, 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 by zrobić pi, pi, pip. To był ostatni wpis. Czyli nie dość, że go tu zostawili, tak ja zakładam, to jeszcze mamy gramofon. Mamy kieliszek, o panie. To kieliszek dajemy sobie pod C. Tak. Używane do serwowania napojów, tak przynajmniej myślę. Czy jest tutaj coś, co nadawałoby się do wypicia? Oprócz wody morskiej ona jest zbyt słona. Nie, ale ona będzie tutaj ładnie z tym nam korelowało. Nie. My chcemy to połączyć, tak. I to jest ten nasz ostatni dźwięk. Jeden z dźwięków to jest naciągnięta litka.
Naciągnięta nitka. I zastanawiam się, do czego ją przywiązać. Bo to był dźwięk. Jeszcze to. I X. Tak. Okej, ja potrzebuję patyka. Potrzebuję chyba patyka i butelki. Jest jeszcze coś. Sprawdzono wszystkie rzeczy zostawione przez morze. Jak przyrządzić smaczne dania z owocami morza. Jest tu wiele zdjęć ryb i warzyw w trakcie krojenia, gotowania i innych czynności. Spośród słów, które zdają się być nazwami składników, wiele z nich zostało wykreślonych, a obok nich dopisane zostały inne składniki. Czyli tak, on tu albo został wyrzucony przez kogoś. O, na ramkę naciągnął. Tak. Właśnie, harfa, to mówiłem, takie harfowe. Jeszcze teraz trzeba uderzyć w czymś w garnek. Tu jest książka. Musi jeszcze coś tu gdzieś być w takim wypadku. Jeszcze raz, jak brzmi ten? Teraz to nie usłyszę. Tak, został albo więziony, albo tu podrzucony na wyspę. Ktoś tu wcześniej mieszkał. O, widzicie, można połączyć wodę. Tak. Czyli mamy dwa dźwięki. Teraz jak zrobić trzeci? Dobra, czekajcie, wyjdziemy stąd. Zobaczymy jeszcze, co można zużyć. Bo czy my czegoś nie zużyliśmy tutaj na zewnątrz? O, mamy nowego patyka. Próbujemy go połączyć z garnkiem. O. I mamy teraz. Wydaje inny dźwięk niż butelka. Dźwięk ten jest długi i niesie się echem. Może mógłby zastąpić pobudkę i wołanie na obiad. A no jest takie coś, że się uderza w garnek. Znajduję przepisy, o których nie potrafię przeczytać. Kiepsko z twoją edukacją, kolego. Shift. Komunikuje się za pomocą dźwięków z tymi drugimi ludźmi. Tamci bez niego w ogóle odpłynęli.
Jakie to ma lore? Że go zostawi na tej bezludnej wyspie. Jeszcze gdzieś tam jest powiedziane, że to nie jest bezpieczne w ogóle. Nam dadzą jakieś wyjaśnienie tutaj, choć troszkę lorowości? O! Tamten dzień był wyjątkowy. Po odpowiedzeniu dźwiękiem na dźwięk otoczyła mnie harmonia dźwięków innych niż wcześniej. W tej melodii znajdowały się wszystkie dźwięki, jakie dotąd słyszałem. Razem tworzyły jedną spójną całość, jak gdyby od samego początku było im to przeznaczone. Oczarowały mnie one, więc zdecydowałem się odpowiedzieć na nie najlepiej, jak mogłem. A, i to będzie koniec, tak? Więc mamy jakiegoś człowieka, który wylądował na wyspie sam, nie umie czytać, nie wiadomo, czy umie gotować. Usłyszał dźwięki, na zewnątrz nie jest bezpiecznie, ale on odpowiedział na te dźwięki i w sumie znalazł w nich ukojenie, więc w sumie to wszystko jest git. Okej. W pewnym momencie melodia ustała, wybrzmiewając ostatnią nutą, ostatnim dźwiękiem zza oceanu, które dane było mi... Co jeszcze raz? <clears throat> W pewnym momencie melodia ustała, wybrzmiewając ostatnią nutą, ostatnim dźwiękiem zza oceanu, który dane mi było usłyszeć. Mimo tego wciąż pragnąłem usłyszeć ją jeszcze raz. Gdy sobie o niej przypomniałem, próbowałem na nowo szukać dźwięków. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł jeszcze raz usłyszeć ten dźwięk. Nie, nie możesz sobie go sam zrobić? <laughs> Dziękujemy za grę. Bardzo ładnie jest to przetłumaczone. Mamy polską czcionkę, która nie jest jakąś inną czcionką. Tak jak mówiłam, to jest krótka gierka, w którą ja po prostu gdzieś tam chciałam zagrać. I tak bym widziała po prostu te gierki środowe, skajowe. Chociaż mam jedną gierkę w zanadrzu, którą chcę już od dawna wyciągnąć z rękawa. Gierka była przyjemna, po prostu robienie sobie dźwięków. Łatwe zdobycie też achievementów. Ja sobie do Was pogadałam odnośnie tego. O, rozpocznij od ostatniego dnia? Czego to tak jest teraz? Nowe? Nie. To się po prostu to samo robi. Mamy ten sam tekst, więc... Kim są oni? Tak jakby mało fabularnie. A nie mogę teraz wyjść. No to ciekawe.
<laughs> Kim są oni? Więc tak, giereczka była no, przyjemna, krótka, mało skomplikowana. Raczej była ona tutaj po to, żebym wam powiedziała, co bym chciała robić, a czego, co się nie wydarzy. Zastanawiam się, czy te kamienie to nie są po prostu groby, których on nie potrafi nas przeczytać. To nie są ludzie, którzy zostali wysłani na tę wyspę, żeby oszaleli, albo inne takie rzeczy się z nimi wydarzyły. Ja wiecie, od razu sobie dopisuję ciemną warstwę tej gry. Ona jest o tworzeniu dźwięków, ale ja od razu tutaj widzę problem. Więc zero lorowości trochę tutaj nam się dzieje. No w sensie, no te niby dzienniki były spoko, ale z drugiej strony, no co ten człowiek tu robi? Po co jest tutaj? Jak się tu znalazł? Przecież on nie wie, że się tu znalazł. To w jakiś sposób inaczej mógłby się tutaj znaleźć. A kto go tu wyrzucił? Kto go na to skazał? Jego strój wskazuje na to, że jednak to są może jakieś starsze czasy, ale nowoczesny domek, więc taki wiecie, trochę jak zbożomen. <laughs> Jeśli mogę to tak nazwać, tylko czapki mu brakuje. Więc co się wydarzyło, że on tu jest? Kto był tutaj wcześniej? Dlaczego go zostawili? Albo dlaczego dwie osoby popłynęły, a trzecia została? Co z nim jest nie tak? Może on jest jakimś ukrytym wilkołakiem. Winner. Nigdy się tego niestety nie dowiemy. No cóż, ale nie będę przedłużać tego odcinka. Tak wyglądała ta giereczka. Ja nie wiem, czy ona jest za jakieś pieniądze na Steamie. Tam wam tu informację, czy jest, czy nie jest. Można sobie spróbować samemu zrobić te dźwięki. One nie są skomplikowane, podejrzewam, tak jak teraz słyszycie, że one są za każdym razem takie same. Więc bez problemu. Łatwe achievementy do nabicia, 20 minutek po prostu, nawet mniej, ponieważ ja gadam i czasami powtarzam rzeczy. Więc to by było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem w jakiejś innej giereczce. Pa, pa!